Czujesz zapach tej trawy i kwiatów wokół ciebie i czujesz się, jak coraz bardziej się zanurzasz i zanurzasz w ziemi, aż stajesz się jednością. Czujesz, jak twoje ciało zapuszcza korzenie i one wchodzą głębiej i głębiej w ziemię. Czujesz, że ziemia przyjmuje wszystko. Przyjmuje ciebie, przyjmuje twoje korzenie. Czujesz, że możesz powierzyć jej wszystko. Bierzesz głęboki wdech i z wydechem rozluźniasz się jeszcze bardziej. Teraz możesz w spokoju oddać wszystkie troski, zmartwienia, uczucia, których nie chcesz czuć w tym momencie ziemi. Czujesz, jak niepokój, strach, lęk, złość, smutek, nieadekwatność i wszelkiego innego rodzaju uczucia i cechy, których nie chcesz już ze sobą nieść, odchodzą wraz z ziemią, wraz z sokami, które przechodzą przez Twoje korzenie. Oddajesz wszystko, co Ci już nie służy. Wszelkie zmartwienia, wszelkie kłopoty, wszelkie smutki, wszystkie żale, złości, agresje, obawy. I to wszystko oddajesz ziemi. Bierzesz głęboki wdech i z wydechem oddajesz wszystko. Teraz wyobraź sobie, że twoje korzenie,